Tu rozgłośnia Polska Wolnego Radia Europa. Nadajemy z pięknego Chełmna w cieniu murów miejskich. Piękne historyczne miasto z bogatą historią. Kiedyś siedziba Krzyżaków, potem biskupstwa. A zaproszenie do programu przyjął pan burmistrz. Panie burmistrzu, czy Chełmno skorzystało na obecności w Unii Europejskiej?
Myślę, że to jest pytanie retoryczne <laughs> pana ministra, bo wszystkie miasta polskie skorzystały. Trzeba być w strukturach unijnych i trzeba powiedzieć, że to się po prostu Polsce opłaca. I my to tutaj lokalnie bardzo mocno czujemy. Został zrealizowanych tak duży szereg inwestycji za pieniądze unijne, że dzisiaj trudno byłoby je wymienić.
No, z, z wieży, kate, nie kate, katedra, dobrze mówię?
Kościoła Farnego.
Kościoła Farnego widać odnowione pięknie dachy większości budynków.
Tak. Tak, zdecydowanie to są między innymi pieniądze unijne, ale też trzeba powiedzieć o inwestycjach termomodernizacyjnych, fotowoltaice, czyli kolektorach słonecznych.
Aha.
Ekologia, bardzo ważny temat. Myślę, że troszkę przemilczany w kampanii wyborczej albo niewystarczająco eksponowany. Także to, to, to też za pieniądze unijne. Instytucje kultury skorzystały, szkoły, czyli cała edukacja, która zrealizowała szereg różnych projektów edukacyjnych i to również za pieniądze.
A miejscowy biznes? Ja na przykład mam ciągnik Johna Deere'a z, agro, z firmy Agrosieć.
Ehe. Aha, no właśnie, jak najbardziej. Także biznes też sięga po te środki europejskie, ale też trzeba powiedzieć, że środki europejskie to jest tylko jeden wymiar. My nie patrzymy na Unię Europejską jak na dobrego wujka, tylko jako dobro, które nam się opłaca w sensie kapitału społecznego i też takiego przepływu ludzi. No, poczucie bezpieczeństwa.
Poczucia bezpieczeństwa.
No, młodsi tego nie pamiętają, ale kiedyś były granice państwowe. Dzięki przynależności do Unii Europejskiej my się możemy swobodnie przemieszczać. Co więcej, możemy podejmować zatrudnienie za granicą w sposób swobodny, ale właśnie o to chodzi, żeby to było tak, żeby, żeby ten, ta migracja teraz była w drugą stronę.
No, ale chodzi o to, żeby u nas pensje tak wzrosły, żeby młodzież chciała wracać, nie? Odwróciła się.
Tak, tak.
No. Ym, czyli co? To są ważne wybory, nie? Dobrze, żeby nasza frekwencja w naszym regionie kujawsko-pomorskim była na tyle wysoka w porównaniu do reszty kraju, bo tak działa ta ordynacja, żeby utrzymać trzech europosłów.
Bezwzględnie. My zresztą przyłączyliśmy się do kampanii profrekwencyjnej. Marszałek województwa Piotr Całbecki ogłosił konkurs na frekwencję. My to robimy nie tylko z tego powodu, że może miasto mieć z tego jakiś benefit, ale dlatego, że uważamy, że to jest coś, w czym Chełmno musi wziąć udział, chce wziąć udział. Stąd wychodzimy do mieszkańców z taką ofertą, żeby gremialnie szli głosować. Chcemy zawalczyć po prostu o jak najwyższą frekwencję.
Chodzi też moim zdaniem o sygnał, bo rozmawiałem o tym z marszałkiem Całbeckim, że obecny system, że to regiony, sejmiki, marszałkowie rozdzielają środki, jest korzystniejszy niż miałaby to robić Warszawa.
Zdecydowanie, no tutaj marszałek i my tutaj lokalnie najlepiej znamy swoje potrzeby. I nie chcemy, żeby Warszawa decydowała o tym, gdzie ma być prowadzona inwestycja w Chełmnie.
Warszawa niech lepiej przypilnuje, żeby wreszcie S pięć była skończona i parę innych rzeczy, prawda?
No zdecydowanie te inwestycje tutaj niestety zatrzymały się.
No łachę piachu mamy w poprzek regionu.
Niestety tak. I to nie jest odosobniony przypadek, bo takich przykładów jest więcej.
A gdyby, gdyby to się udrożniło, to i turystów byłoby więcej i, i w ogóle dobrze być jest blisko ważnych węzłów komunikacyjnych, prawda?
No zdecydowanie, no to by nam ułatwiło połączenie z Bydgoszczą chociażby, gdzie no teraz trochę ta droga zajmuje, a w momencie, kiedy mamy S pięć, to można do Bydgoszczy w dwadzieścia minut będzie dojechać.
dwadzieścia? Wow.
dwadzieścia, może dwadzieścia pięć, no.
Wow. No ja jechałem wczoraj godzinę.
No właśnie, i to jest ta różnica, prawda?
Z, hak, z hakiem.
I to jest właśnie ta różnica.
No. Panie burmistrzu, miasto zakochanych, bardzo fajny slogan. Te piękne mury, chyba jedne z nielicznych tak dobrze zachowane w Polsce, prawda?
To prawda, z tego jesteśmy bardzo dumni i tutaj rzeczywiście inwestycje w zabytki też miały miejsce, również za pieniądze unijne, więc z tego też jesteśmy zadowoleni.
Stary ratusz renesansowy, piękny.
Jak najbardziej. Zresztą tam w tej chwili też będzie drobny remont robiony. No to jest coś, na czym my korzystamy bezwzględnie.
Ja jednocześnie... Spotykamy się nie po raz pierwszy, prawda? Byłem w Chełmnie z promocją mojej książki pod tytułem Polska może być lepsza.
To prawda.
Mój raport z siedmiu lat bycia ministrem spraw zagranicznych. I chciałem zapewnić, że jeśli dane mi będzie reprezentować wyborców Kujawsko-Pomorskiego, to będę utrzymywał kontakt z burmistrzami, prezydentami, wójtami, bo europoseł i na Komitecie Regionów, i, i we współpracy z marszałkiem, no jest przede wszystkim przedstawicielem regionu.
Na to bardzo liczymy. Zresztą pamiętam, że bardzo dobrze został Pan przyjęty przez mieszkańców naszego miasta. To spotkanie miało naprawdę taki bardzo merytoryczny wymiar. Mnóstwo pytań, mnóstwo takich głosów potwierdzających to, o czym rozmawiamy, że nasza obecność w Unii Europejskiej jest absolutnie konieczna i my musimy robić wszystko, żeby tam być, żeby tam mieć silny głos.
Poza tym no też trzeba powiedzieć, o czym mówimy też mieszkańcom, że decyzje, które zapadają na forum Parlamentu Europejskiego, mają bardzo bezpośrednie konsekwencje dla regionów i o tym nie wolno zapominać. Dlatego tak mocno się chcemy zaangażować w tą, w tą kampanię profrekwencyjną.
Nie pozwólmy nacjonalistom wyprowadzić ani Unii z Polski, ani Polski z Unii. Zaufajmy tym, którzy są wierni swoim poglądom, są za integracją europejską, a nie tym, którzy pokochali Unię dwa tygodnie temu, a przedtem na nią szczuli.
Jesteśmy piętnaście lat w Unii Europejskiej i oby to nie była końcówka, bo trzeba powiedzieć, że Brexit też nie był planowany, a dzisiaj jesteśmy u progu niestety sytuacji, w której za chwilę Brytyjczycy,
Prawda? I mimo, że on się nie zdarzył, to i tak ośmieszył kraj już, prawda?
no niestety dzisiaj wyjść po angielsku już znaczy co innego niż <laughs> kiedyś, więc musimy bezwzględnie pamiętać o tym, że nie jesteśmy w tych strukturach europejskich na zawsze, że po prostu trzeba, żeby tam być, to trzeba chcieć tam być.
Co?
I, i, i my jako Chełmno bardzo mocno będziemy chcieli to promować.
Słyszałem dowcip, że Brytyjczycy muszą zapłacić za wyjście z Unii Europejskiej, a nas wyrzucą za darmo.
<laughs>
<laughs> Panie burmistrzu, proszę o poparcie.
Proszę Państwa, głosujmy rozsądnie. Naprawdę stawka jest bardzo wysoka. Radku, życzę Ci powodzenia.
Dziękuję.